Hej, cześć, z tej strony Miłosz FinanceFlow i dzisiaj przygotowałem dla Was naprawdę ciekawy temat. Porozmawiamy sobie o pewnym rynku, który jest dość taki zaniedbany, jeżeli chodzi o opinię publiczną i myślę, że naprawdę warto się nim zainteresować, szczególnie teraz, szczególnie w niedalekiej, ale też dalekiej przyszłości. Zanim do tego przejdziemy, oczywiście mały blok reklamowy. Otóż zapraszam Cię serdecznie do dołączenia do naszej społeczności mailingowej, gdzie takie treści jak na przykład ta, czy inne takie właśnie rozkminki, czy podsumowania ty-, tygodnia na rynku, na rynku finansowym e, możesz znaleźć i e, czy, czyli, czyli po prostu subskrybujesz i co, co tydzień dostajesz w niedzielę o godzinie siedemnastej maila na swoją skrzynkę. No i, no i co? No i lecimy. A tematem dzisiejszego odcinka jest, chwila napięcia, rynek nawozów. I okej, no dobra, no zdaję sobie z tego sprawę, że nie brzmi to zbyt fascynująco i myślę, że, chociaż myślę, że w pewnym sensie właśnie jest i tutaj chciałbym Ci to właśnie udowodnić. No ale dobra, zacznijmy od początku, tak? Czyli no właściwie wszędzie, gdzie teraz nie spojrzymy, można zauważyć niedobory zasobów naturalnych, towarów przetworzonych, a no i właśnie jedną z gałęzi przemysłu, która przykuła moją uwagę, są właśnie nawozy. Bo, no bo ich brakuje, jest zbyt mała podaż, popyt jest stały i rośnie. Podlegają one też bardzo znacznemu wzrostowi kosztów produkcji, co wynika z zależności od tych paliw kopalnianych, które też teraz są trochę no niezbyt lubiane, tak? I właśnie zakłócenie tych dotychczasowych linii rentowności w, generalnie w gałęzi energetyki przetacza, przetacza się też przez rolnictwo, czyli właśnie podnosząc te koszty zarówno dla producentów, jak i konsumentów. No to jest właściwie przyczyna i skutek. I zwycięzcami, którzy wyjdą z, z tej walki, redystrybucji zysków z branży, myślę, że będą ci, którzy właśnie mają jakąś pewną przewagę konkurencyjną. No a właśnie jako globalnie taki krytyczny element gospodarki, myślę, że właśnie przemysł nawozowy może mieć taką niezbędną dźwignię, dzięki której skorzysta na zawirowaniach właśnie w energetyce na całym świecie. No właśnie i warto też wspomnieć o tym, że produkcja, transport i stosowanie nawozów azotowych przyczyniają się do emisji gazów cieplarnianych, tak? Czyli przede wszystkim podtlenku azotu i metanu. Natomiast nawozy azotowe są najbardziej emisyjne, no bo są wytwarzane z amoniaku gazowego lub węglowego. I, stanowi-, i warto też wspomnieć o tym, że stanowiły one pięćdziesiąt sześć procent całkowitej produkcji w dwa tysiące osiemnastym roku. I te, no, a natomiast nawozy fosforowe, które obejmują amoniak na bazie azotu oraz siarkę z rafinacji ropy naftowej, też nie są zbyt przyjemne dla środowiska czy też zmysłu, zmysłu węchu, ale mają kluczowe znaczenie dla produkcji żywności i to dla prawie połowy światowej populacji.
I tegoroczny wzrost cen gazu ziemnego, moim zdaniem, ma niezbyt wiele wspólnego z przejściem w kierunku czystszych źródeł energii, tak? Czyli mm, chociaż myślę, że, że właśnie ten przypadek wydaje mi się tak zapowiadać, że, że tak mogą właśnie wyglądać przyszłe ruchy cen spowodowane degradacją podaży. Czyli ujmując to inaczej, niepowodzenie tych firm naftowych, gazowych, z wyłącz-, z wyjątkiem akurat frakerów, w inwestowaniu w coraz większą produkcję, tutaj sięgając pamięcią od około dwa tysiące czternastego, no jest właściwie mechanicznie podobne do tego, jak wygląda możliwa przyszłość na tak zmieniającym się przemyśle energetycznym. No właśnie, przyjrzyjmy się temu rynkowi nawozów obecnie. Myślę, że warto właśnie spojrzeć na to najpierw tak całościowo, a potem zaczniemy się rozdrabniać. Powiem Ci też, jak właściwie możesz w nawozy inwestować. No właśnie, zacznijmy od tego, że w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym światowe zużycie nawozów wyniosło sto dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt osiem przecinek dwie tony, i z czego azot stanowił około pięćdziesiąt pięć procent, a fosforany i potas stanowiły odpowiednio dwadzieścia pięć procent i dwadzieścia procent. No i no tak jak można wnioskować, spośród nich najważniejszy jest azot i jego cena jest niezwykle, jest niezwykle niestabilna, szczególnie oczywiście w porównaniu z pozostałymi nawozami, bo jest ona bezpośrednio powiązana z cenami gazu ziemnego. Jest to właściwie taki nieunikniony koszt dla rolników. I też właśnie mój research wskazuje, że rolnicy mają taką tendencję do stosowania nawozu azotowego na początku każdego sezonu wegetacyjnego, bo stosunkowo szybko jest on wymywany z gleby, tak? Czyli po prostu te, te, tego nawozu nie ma, kiedy zaczynamy, nie ma wystarczająco, kiedy zaczynamy kolejny sezon yy, siewny. No właśnie, a inne nawozy mogą pozostawać w tej glebie z sezonu na sezon, no co już tutaj pozwala na pewne takie bardziej strategiczne za-, ich zastosowanie. Stąd właśnie azot, yy, nawozy azotowe są najważniejsze. Ale tak czy inaczej, co roku w rolnictwie przemysłowym, od którego jest uzależniony świat, jakiś nawóz, jakiś nawóz jest zawsze potrzebny. I warto też pamiętać, że intensywne sadzenie, właśnie, czyli takie przemysłowe sadzenie, nie pozwala na uzupełnianie składu gleby w sposób bardziej naturalny, w którym ta gleba po prostu się odnawia po każdych zbiorach i, i tak dalej. No co też właśnie stwarza takie konkretne, moim zdaniem, podstawy wzrostów przemysłu nawozowego.
I wracając do obecnego rynku, ten brak równowagi między podażą a popytem był w tym roku <laughs> niesamowicie naprawdę bolesny, bo mieliśmy sytuację, w której w zeszłym roku fabryki, które zajmują, które zajmują się produkcją nawozów, zostały zamknięte w związku z, z jakimiś tam, wiecie, rządowymi restrykcjami. I od tego czasu non-stop mają problem z odbudową zapasów. No bo jak możemy się domyślić, rolnicy kontynu- kontynuowali swoją działalność, tak, dalej produkowali żywność, więc ten popyt na, na nawóz został, a jego podaż drastycznie zmalała. I, i stąd ciągle mamy niedobory tych nawozów. I w tym roku też e, utrzymujące się, postępujące właściwie e, problemy z łańcuchami dostaw i też pewnego rodzaju ożywienie tego popytu w globalnej gospodarce wywarły jeszcze większą presję na wzrost cen tych nawozów. No i wreszcie, gdy ceny gazu ziemnego osiągnęły nowe A T H, nowe szczyty, koszty operacyjne były już tak wysokie, że niektóre europejskie zakłady nawozowe zostawały tymczasowo zamknięte, a w Chinach ciągłe przerwy w dostawie prądu no też tutaj nie, nie pomogły całej tej sytuacji, no bo wymusiły oczywiście zawieszenie produkcji. Dobra, zastanówmy się właściwie teraz, jaka, jakie właściwie mamy perspektywy odnośnie rozwoju rynku. No i myślę, że warto na początku powiedzieć, że jako że na całej półkuli północnej mamy teraz zimę, no tutaj mam zasypany śnieg za oknem, więc to myślę, że możemy przyjąć za pewnik. No jest to dość mało prawdopodobne, żeby, cenu, żeby ceny gazu ziemnego, o którym właśnie wcześniej e, wspomniałem, a tym samym ceny nawozów azotowych, miały spaść przed wiosennym sezonem sadzenia. I myślę, że warto też sobie powiedzieć o tym, że Rosja, czyli drugi co do wielkości eksporter nawozów azotowych i trzeci co do wielkości eksporter nawozów potasowych, i Chiny, czyli wiodący eks- światowy eksporter nawozów azotowych i fosforowych, to było trudne, mm, ogłosiły wprowadzenie zakazu lub jakieś inne ograniczenia eksportu nawozów do czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli grubo po wiosennych siewach. I oczekuje się też, że unijne sankcje wobec Białorusi, a Białoruś jest drugim co do wielkości eksporterem potażu, no, że to jest jeszcze bardziej, jeszcze bardziej ograniczy tą podaż. I właśnie ta zmniejszona dostępność na rynku eksportowym spowoduje jeszcze dalszy wzrost cen wszystkich właściwie nawozów. No to, to już tutaj już bez względu na ich źródło, w miarę jak firmy i kraje będą rywalizować ze sobą, żeby, żeby je zdobyć, żeby na tym rynku po prostu pozostać, żeby dalej były ważnymi graczami na tak, tak jak wspomniałem wcześniej, kluczowym rynku.
No właśnie, no i teraz przejdźmy do takiej mojej krótkoterminowej wizji. I moim zdaniem to będzie po pierwsze brak równowagi między podażą a popytem, tak jak teraz. Nic się tutaj moim zdaniem nie zmieni, nie widzę za bardzo żadnych takich przesłanek, żeby ta podaż miała być w jakikolwiek sposób wyrównana z popytem, więc myślę, że tak będzie dalej. A w dłuższej perspektywie, tak właśnie zgodnie z taką, nazwijmy to, osią czasu, którą, którą możemy tak nałożyć na tą ewolucję energetyczną, no to teraz mamy globalną populację, która w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt do dwa tysiące dziesiątego wzrosła o około trzy przecinek dziewięć miliarda ludzi i przewiduje się, że do dwa tysiące pięćdziesiątego powiększy się one o prawie że drugie tyle, o około trzy przecinek siedem miliarda ludzi. I warto też wspomnieć o tym, że szacuje się, że tak duży wzrost będzie wymagał zwiększenia produkcji żywności o około siedemdziesiąt do stu procent w stosunku do poziomów produkcji z dwa tysiące piętnastego względem tego właśnie dwa tysiące pięćdziesiątego. No to to jest ogromny wzrost w całym tym ekosystemie produkcji żywności, który jest tak uzależniony od nawozów petrochemicznych właśnie, zależnych od ograniczonych, nieodnawialnych zasobów naturalnych, czyli na przykład z, od gazu ziemnego czy fosforytu. To naprawdę nie wróży dobrze. Dobra, i zanim przejdziemy do tego, jak właściwie można inwestować, w co można inwestować, mam, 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 bo mam dla Ciebie dziesięć spółek, w które możesz zainwestować. Yy, warto jeszcze wspomnieć sobie o tym, jak właściwie wygląda yy, skład tego, tego rynku przy, nawozowego, yy, jacy są tam najwięksi gracze. I warto pamiętać o tym, że przemysł nawozów potasowych jest bardzo skonsolidowany, no bo mamy sytuację, w której tylko cztery firmy stanowią sześćdziesiąt pięć procent całkowitej zdolności produkcyjnej, a na rok dwa tysiące osiemnasty, no to wtedy najważniejszymi graczami na światowym rynku potażu było Nutrien, Mosaic Company, J S C Belaruskali i Uralkali P J S C. I przemysł fosforanowy jest znacznie mniej skonsolidowany, przy czym trzy największe firmy stanowią dwadzieścia pięć procent całego rynku, więc widzimy, jak duża to jest różnica. A różni chińscy producenci stanowią kolejne dwadzieścia pięć procent. Natomiast y, wisienka na torcie, czyli największy rynek, azot, y, jest bardzo rozdrobniony, co jest właśnie ciekawe, a trzech największych uczestników tego rynku ma raptem około piętnaście procent światowych zdolności produkcyjnych. I to, i to rozdrobienie właśnie wynika przede wszystkim z szerokiej dostępności surowców, które są potrzebne do produkcji tych nawozów azotowych, czyli tak jak wspomniałem wcześniej, na przykład gazu ziemnego, czy generalnie azotu.
Dobra, i teraz to, na co wszyscy czekali, czyli w co inwestować, jakie mamy fajne spółki, jak można uzyskać ekspozycję na ten rynek i tak dalej, i tak dalej. No i nie przedłużając, ale zanim jeszcze zaczniemy yy, omawiać konkretne spółki, yy, jeszcze warto wspomnieć o tym, że bardzo fajnie można uzyskać ekspozycję na na przykład rynki potażu za pomocą Altius Resources, to jest symbol C N, ale istnieje też oczywiście o wiele innych sposobów na uzyskanie dostępu do tego tak ważnego rynku, kluczowego, tak? I podam Ci teraz kilka takich firm, które, które po prostu blisko obserwuję. Warto też wspomnieć o tym, że one są do, po dość dużych wzrostach, ale tutaj, no właściwie oczywiście de- decyzję inwestycyjną, tak jak zawsze zostawiam Tobie, niczego nie sugeruję, ale myślę, że co najmniej warto dodać co najmniej niektóre z tych spółek do swojej watchlisty. No i dobra, no i lecimy. Bioceres, czyli B I O X. To jest zintegrowany producent rozwiązań zwiększających wydajność upraw, technologii nasion, odżywiania tych upraw i ich ochrony, czyli takie bardziej technologiczne, bardziej nowoczesne podejście, to jest ciekawe. Mamy jeszcze C F Industries, symbol C F, czyli producenta generalnie różnych takich produktów azotowych do zastosowań rolniczych, przemysłowych, w tym na przykład saletry mocznikowo-amonowej, amoniaku, mocznika, azotanu, amo, amo, <laughs> azotanu amonu. I zapowiedział też plany produkcji bardziej ekologicznego amoniaku, no przy czym jest to już bardziej takie, taka fajna obietnica, jakaś okazja taka narracyjna, wzrostowa już na, na dalszą przyszłość. Także nie bazowałbym tylko na tej zapowiedzi swojej tezy, od razu mówię. Mamy też na przykład Intrepid Potash, I P I. To jest największy producent potażu w U S A i mają tam bardzo fajną technologię, właśnie jedną z najbezpieczniejszych, najtańszych i przyjaznych dla środowiska metod produkcji potażu właśnie. I Intrepid prowadzi też podziemną kopalnię w Carlsbad w stanie Nowy Meksyk, w której wydobywa się langbeinit, co też jest bardzo ciekawe, bo jest to całkowicie naturalny nawóz. Więc tutaj mamy i nową technologię, i bycie eko, to też tutaj takie, takie bardziej modne, modne zagadnienie też mamy. Dalej, I C L Israel Chemicals, czyli I C L. I co, co ciekawe, to jest spółka, która posiada wyłączną koncesję na wydobycie wysokiej jakości tanich minerałów z izraelskiego Morza Martwego i ma też prawo do wydobycia na pustyni Negev. I I C L jest znaczącym producentem potażu, złożonych nawozów potasowych, fosforowych Czyli mamy, mamy tutaj gracza już na bardziej mocno wyselekcjonowanym rynku. Jest też producentem nawozów potasowych, fosforowych, żywności wysokiej jakości, kwasu fosforowego, pierwiastkowego bromu, magnezu. Jest to główny gracz generalnie na takich specjalistycznych, wysokomarżowych, niszowych rynkach, co też jest, myślę, bardzo ciekawą opcją inwestycyjną, kiedy nie chcemy iść tutaj w taką, taką nazwijmy to masówkę, tylko już bardziej, bardziej tak dogłębnie ten rynek tutaj zbadać i, i się na nim poruszać. Mamy też spółkę K plus S, e, ticker G R. Jest to jeden z pięciu największych producentów potażu na świecie, odpowiedzialny za pi razy drzwi dziewięć procent światowych mocy produkcyjnych i około czterdzieści siedem procent jej sprzedaży rolnej to takie produkty specjalistyczne, czyli na przykład siarczan potażu, czy tak zwane S O P. I ta spółka zapewnia właśnie inwestorom bardzo ciekawy dostęp do rynków nawozów, bo mm, uzyskujemy tam ekspozycję na Europę i Amerykę Północną, ale na przykład z ograniczonym dostępem do Azji, co też tutaj pozwala na bardziej takie mm, specyficzne geograficzne ekspozycje na, na te rynki. Także jeżeli coś takiego Cię interesuje, to mm, myślę, że jest o czym myśleć. Mamy jeszcze wcześniej wspomniany Mosaic Company, M O S. Jest to wiodący globalny producent właśnie skoncentrowanych odżywek fosforowych i potasowych. Tak jak mówiłem wcześniej, jest to jeden z największych graczy na świecie. <coughs> Mamy też Nutrien, ticker C N. Jest to też jeden z największych producentów nawozów i innych składników odżywczych do roślin. I ta firma produkuje i dystrybuuje na całym właściwie globie ponad dwadzieścia pięć milionów ton produktów rocznie. I, i są to produkty potasowe, azotowe i fosforanowe. Czyli tutaj też mamy bardzo szerokie podejście, bardzo duży gracz na, na tym rynku właściwie światowy i uzyskujemy też wtedy ekspozycję na kilka rynków naraz. Mamy też O C I N V, ticker N A, który jest, to jest spółka czwarta co do wielkości, jest yy, czwartym co do wielkości światowym producentem azotu z trzyprocentowym udziałem w światowych rynkach mocznika i około dwudziestoprocentowym udziałem w rynku mocznika drogą morską. To też jest ciekawe, <laughs> także tutaj też mamy ekspozycję ciekawszą, szczególnie kiedy mamy takie problemy z łańcuchami dostaw. I warto też wspomnieć o tym, że w ciągu ostatnich dziesięciu lat ta firma zwiększyła swoje możliwości sześciokrotnie za pomocą takiej, takiej strategii kupowania i budowania, czyli że e, po prostu takich długoterminowych inwestycji, można powiedzieć. Mamy też spółkę PhosAgro, ticker L N, i to już jest rosyjski producent.
Przede wszystkim nawozów fosforowych, jeden z największych e, światowych producentów e, no, na świecie. <laughs> Mamy też Yara International. To, to już jest taki europejski producent, producent bardzo szerokiego asortymentu nawozów i odżywek do roślin. I firma ta jest właśnie światowym liderem rynku nawozów azotowych, jeżeli chodzi o wolumen, sprzedaż, EBITDA i to wynikało przede wszystkim, ta pozycja wynika przede wszystkim z połączenia inwestycji organicznych i przejęć na rynkach rozwijających się, przede wszystkim w Brazylii. I, i tutaj myślę, że to jest niesamowicie ciekawe, bo uzyskujemy tutaj na ekspozycję też na rynki rozwijające się, inwestując w giganta przemysłowego. Warto też wspomnieć o tym, taka ciekawostka na koniec, że Yara jest też operatorem pierwszego i jak na razie jedynego na świecie elektrycznego, autonomicznego kontenerowca. I tą ciekawostką kończę dzisiejszą rozkminkę. Jak zawsze zachęcam do subskrybowania, lajkowania. Myślę, że naprawdę Wam tutaj pokazałem bardzo ciekawy rynek, który trochę porusza szare komórki. Nie jest to ładny rynek, nie jest to przyjemny rynek, nie jest to w ogóle modny rynek. Tak, no, no umówmy się, że to raczej nie jest tak, że jak jacyś ludzie rozmawiają na ulicy, to raczej nie rozmawiają o, o przemyśle nawozowym, tak, ale myślę, że mm, tutaj ta, ta, ta moda, myślę, że nie ma co się nią kierować, bo jednak to wszystko chodzi w inwestowaniu o ten kapitał, a, a nie o tym, czy yy, jak wsiadasz do Ubera, to czy, to czy ktoś cię tam o to pyta. Więc yy, myślę, że myślę, że dałem Ci trochę do myślenia. Dzięki bardzo za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.